Cukiereczki! Zobaczmy, zobaczmy. Mniam! I kolejny dla mnie. Mniam, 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 mniam. Czekolada. Mniam, mniam. To bolało. O, jakie piękne. Au, jaj, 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 jaj. Mój ząb.
Misifu, śliczny kotku, co się stało?
<laughs> Boli mnie ząb.
Wyleczę cię. To nie, to nie wystarczy, ale to tak. Misifu, chodź, wyrwę ci ząb.
Co?
Doktor Lili przybywa na ratunek.
Nie chcę. Zostaw mnie, zostaw.
Oj, gdzie on jest? Nie chowaj się.
Tati, pomóż!
Ja już ci pomogę.
Tati!
Co się dzieje?
Bo boli mnie ząb, a Lili chce go wyrwać.
Chciałam go tylko wyleczyć. Nie martw się, Misifu, wyleczę cię. Tres, tris, tras, zakończyć ból zęba, nadszedł czas.
O, świetnie, to teraz zabieram się za cukierki.
Ale zjedz tylko jednego, dobrze? Misifu, muszę czegoś poszukać.
Dobrze, Tati. Muszę się zdrzemnąć. Tati! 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 O nie, to Lili! Muszę się schować. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie.
O, nie ma jej tu. Może jest w kuchni. Nie ma jej tu. Gdzie jest Tatti? Może jest w swojej sypialni. Tu też jej nie ma. Muszę poszukać na dole. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. O, już wiem. Może jest po prostu w szafie. O, nie ma jej tu. Po prostu usiądę i poczekam. O, u, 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 u. O nie, naprawdę muszę przestać się tu chować. Miau! Cześć, Lili. O, witaj, słodki Misifu. Wiesz, gdzie jest Tatti? Nie, ale nie sądzę, żeby wróciła szybko. Lepiej iść do domu. Nie mogę iść do domu. Naprawdę potrzebuję jej pomocy. A czego potrzebujesz, Lili? Jutro zaczyna się nasza szkoła magii. I wszyscy będziemy musieli przyprowadzić nasze zwierzaczki. Chciałam, żeby Tatti mi pomogła. A może ty mógłbyś być moim zwierzaczkiem? Nie, Lili. Ja jestem zwierzaczkiem Tatti. Masz rację.
Uf, było blisko.
Więc jeszcze nie znalazłaś swojego zwierzaczka? Poszłam do lasu i próbowałam znaleźć sobie zwierzaczka. Wtedy zobaczyłam małpkę na drzewie i zawołałam: małpko, małpko, ale ona uciekła. Później rozejrzałam się i zobaczyłam jelenia. Ale on też uciekł. A później wpadłam na małego liska. Ale on się przestraszył i też uciekł. Widzisz, nie mogę znaleźć zwierzaczka. Mam nadzieję, że Tatti mi pomoże. Tatti tu nie ma, ale jeśli chcesz, mogę ci pomóc znaleźć zwierzaczka.
Spójrz, Lili, mały pająk. Podoba ci się? Jest super! Hurra, hurra! Misifu znalazł mi zwierzaczka. O!
O, całe szczęście uciekłem!
Spokojnie, spróbujemy jeszcze raz. Patrz, patrz, mam go, ale uważaj, bo kolejny ucieknie.
Uuu, prawie mnie mieli!
Kolejny zwierzaczek uciekł. One wszystkie uciekają. Chyba nigdy nie znajdę zwierzaczka. Nie dziwi mnie to. Chodź, Lili, szukajmy dalej. Zobaczysz, wkrótce znajdziemy jakiegoś zwierzaczka. O, gąsienica!
O nie, chyba mówią o mnie! Czas stąd uciekać!
Gąsienica! Gąsienica! O nie, kolejna uciekła. Nie ma szans, że kiedykolwiek znajdziemy zwierzaczka. Wciąż jest nadzieja.
Cześć Lili, cześć Misifu.
Cześć, Tati. A co to za piękne pudełko? Wow, wspaniałe! Czy to dla mnie?
Nie Misifu, to jest dla Lili.
Dla mnie?
Tak Lili, to jest dla ciebie. Ale chwila, dlaczego jesteś taka smutna?
Bo jutro zaczynam szkołę magii, a nadal nie mam zwierzaczka, którego mogę zabrać ze sobą.
No cóż, więc może lepiej otwórz swój prezent.
Misifu! Misifu! Patrz, mam zwierzątko! Spójrz! O-o!
Misifu, wiesz? Moja siostra Lili dzisiaj przyjeżdża.
Co?
Muszę pójść do sklepu po truskawki, żeby zrobić jej ulubione ciasto.
Proszę, nie zostawiaj mnie z nią.
Jej, to moja siostrzyczka! Cześć, Tati! Gdzie jest ten śliczny mały kotek?
O, o!
Lili, mam dla ciebie niespodziankę. Co to jest? Co to jest? Tati, co to jest? Twoje ulubione ciasto. Ale najpierw muszę kupić truskawki, więc proszę, Misifu, zaopiekuj się Lili. Hurra! Zostanę z tym słodkim małym kotkiem.
Tati, mamy tyle jabłek. Nie wolałabyś zrobić szarlotki?
Nie, Misifu. Ulubionym ciastem Lili jest ciasto z truskawkami.
Och.
Wii! Słodki mały kotku, zobacz, co ja tu mam. Sprawię, że będziesz jeszcze piękniejszy.
Zaczyna się.
Tres, tris, tras! Nasz piękny kotek będzie różowy z piękną wstążką.
O, o.
Jesteś taki piękny.
Lili, oddaj mi mój kolor.
Tres, tris, tras! Nasz śliczny kotek będzie najprzystojniejszym kotem w kropki! Jej!
Lili, znowu chcę być mną. Chcę być zwykłym kotem.
Tres, tris, tras! Nasz piękny Misifu będzie wielkim kotkiem. <laughs>
Lili, zaczynam się denerwować. Nie jestem tygrysem.
Dobrze, dobrze, ale wyglądasz bardzo pięknie. Tres, tris, tras! Nasz piękny Misifu będzie teraz olbrzymem.
To nie są magiczne zaklęcia, które Tati używa. Zamień mnie z powrotem w normalnego kota.
Dobrze, słodki mały kotku. Tres, tris, tras! Misifu zamieni się w kota pokrytego serduszkami.
Tati!
<laughs> O! O! Lili, co się stało Misifu? Ja tylko chciałam troszkę go upiększyć. Nie martw się, Lili, zaraz to naprawię.
Dziękuję.
Tres, tris, tras! Misifu znowu staje się czarnym kotkiem.
Dziękuję. Uff, w końcu. Pójdę się zdrzemnąć.
Chodź, Lili, zrobimy ciasto truskawkowe. Będziemy mieć ciasto truskawkowe. Mniam, mniam. <laughs>